Czy jedzenie robaków, larw oraz owadów wejdzie na dobre do jadłospisu Polaków? Według ministra rolnictwa jest to bardzo prawdopodobny scenariusz. Dziś postanowiliśmy zapytać przechodniów, jak odnoszą się do tego tematu. Dzień dobry. Proszę pani, co pani uważa na temat jedzenia robaków?
Boże kochany, ale mnie pan zaskoczył. Niech mnie pan nie... Na temat robaków?
No bo teraz coraz częściej się mówi, że w przyszłości będziemy jeść larwy, robaki, owady, a już teraz od stycznia w marketach wprowadzono mąkę, która jest wyprodukowana z świerszczy domowych.
Boże kochany, aż się boję tego jeść.
Szczerze, nie mam żadnego zdania na ten temat, no nie? Chyba że jak ludzie to jedzą gdzieś tam, to chyba jest smaczne, no nie?
No ale to będzie pan jadł takie robaki, czy jednak klasycznie schabowe z ziemniakami?
Nie, ja to klasyka. Schabowe ziemniaki.
Czyli powiedzenie e, świerszcze z rana jak śmietana nie wchodzi w grę.
Nie, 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 nie.
Tak generalnie, no w sensie, no zobaczymy, co będzie w przyszłości, nie? Jak będzie przebadane i takie, no generalnie dobre, no to czemu nie? Ale tak, tak teraz to <laughs> chyba nie.
Między Bogiem a prawdą ani mnie to ziębi, ani mnie to grzeje.
Proszę pani, czy słyszała pani o tym, że w przyszłości możemy na co dzień jeść robaki, larwy i różne owady?
Tak, słyszałam oczywiście i różne inne kore, nie kore, nawet różne przetworzone rzeczy z przyrody, z natury.
Jak się pani do tego odniesie?
Wie pan, ja pesymistycznie, bo jakoś mnie to nie przekonuje, ale myślę, że jak to będzie całkowicie przetworzone i nie będzie przypominało ruszających się mrówek czy innych ślimaczków, to bo ślimaki jadam, więc <laughs> myślę, że i to człowiek będzie jadł.
Czyli takie powiedzenie świerszczyk z rana jak śmietana?
<laughs> No właśnie, no właśnie. Bardzo mi się podobało, muszę zapamiętać. <laughs>
Coś takie coś się jada, ale w krajach południowej Ameryki. To słyszałem, oglądam nieraz, nie? Ale tutaj no to może kiedyś, bo teraz wie pan, takie czasy są, że można wszystkiego się spodziewać, nie?
Czyli tradycyjnie mięsko.
No na pewno. Rybki, nabiał.
Nie mam pojęcia.
No, dobrze, źle.
No nie wiem.
No jak nie wiesz, będziesz jadł robaki czy nie?
No jak jest na przykład zmielone w mące, no to i tak tego nie czuję, więc raczej nie zwrócę na to uwagi nawet.
A wolisz normalnego schabowego, czy, czy jednak robaczka?
No, normalnego schabowego.
Będzie pani jadła robaki? No bo coraz częściej się mówi, że w przyszłości będziemy jeść larwy, robaki, owady.
Nie wiem, jak będzie taka konieczność, nie będzie normalnego jedzenia, być może.
Wie pan co, no wydaje mi się, że trzeba jeść zdrową żywność, tak, zdrowo się odżywiać, a co oni tam sobie wprowadzają, no to ich, ich sprawa, tak. My generalnie jesteśmy nauczeni jeść zwykłe produkty, żadnych tam udziwnień, tak, że nie robaki czy coś, no zobaczymy, co to wszystko się, jak się to potoczy.
Czyli jednak klasycznie schabowy z ziemniakami.
Nie, tak, najbardziej. Uwielbiam.
Nie, nie, nie. Y, brzydzę się robakami.
Czyli jednak klasycznie.
Tak.
Mięsko?
Mięsko niekoniecznie, ale y, preferuję taki bardziej zdrowy tryb życia i dietę.
No w robakach dużo białka.
Nie, dziękuję, ale jednak nie.
<laughs> No ja to nie wiem, co na ten temat powiedzieć. No a dobre są larwy, próbował pan?
No ja się pytam, jak się pan odnosi?
No ja nie wiem, ja nie próbowałem, więc nie mogę w żaden sposób się do tego odnieść, ale no...
Może inaczej, czy to krok w dobrą stronę?
Nie wiem, nie jestem od tego specjalistą, nie wiem, jak to określić, czy to w dobrą stronę, czy nie.
A jak będzie pan miał do wyboru taki świerszcz z rana albo schabowy na obiad, to co pan wybierze?
No schabowego na obiad jednak, tak?
Co uważasz na temat jedzenia robaków?
Nie wiem za bardzo.
A słyszałeś o tym, co się mówi ostatnio w internecie?
Coś tam słyszałem.
I jak się odniesiesz?
No za bardzo się tak nie zgadzam z tym.
Nie.
A dlaczego?
<laughs> Nie. Raczej chyba wszyscy, no gdzie będziemy robaki jeść? No nie, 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 nie. Nie wyobrażam sobie nawet. No chyba że naprawdę zrobią tak, że nie będziemy wiedzieli, co jemy. No to wtedy już, no to już jest silniejsze, ale jakbym wiedziała w życiu.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.